Cześć, tutaj Agata, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z book haulem, ponieważ y, troszeczkę zaniedbałam ostatnio nagrywanie tych book hauli, bo na początku roku założyłam sobie, że będę je nagrywać co dwa miesiące. Y, a teraz mamy grudzień, a ja ostatni book haul nagrywałam w sierpniu, także <laughs> troszeczkę mi to nie wyszło, ale to nic, dzisiaj sobie wszystko nadrobimy. Z góry chciałabym Was też przeprosić za słabą jakość i światło, bo mamy godzinę piętnastą i ja myślałam, że się wyrobię, zanim zrobi się ciemno, ale się nie wyrobiłam i już jest tak, no nieładne jest to światło naturalne, także musiałam sobie zapalić e, światło w pokoju, bo zostawiłam lampę u mojego chłopaka, bo miałam ją popsutą, potem on mi ją naprawiał i ja jej ostatnio nie zabrałam po prostu, ale mam nadzieję, że Wam to nie będzie jakoś mocno przeszkadzać. I ja już teraz nie przedłużam, tylko zapraszam Was do oglądania dalej, bo trochę tych książek przez te parę miesięcy się nazbierało. A więc w pierwszej kolejności zaczniemy sobie od książek, które przybyły do mnie we wrześniu. To jest taka kupka. Część czytałam, część nie, ale nie będę się tutaj za bardzo nad nimi rozwodzić, bo to nie jest film na ten temat. Jeżeli chcecie coś usłyszeć więcej o danej książce, to dajcie mi znać w komentarzu. Ja też postaram się podlinkować, o której książce w jakim filmie już mówiłam, jeżeli ją czytałam. Także wszystko będziecie mieć w opisie i będą tutaj też wyskakiwać linki. A więc tak, pierwsze dwie książki, których jeszcze nie przeczytałam, mam tutaj Zjazd rodzinny od Megan Quinn i nie mogę się doczekać już tej książki, bo patronat nad nią ma między innymi Maja, zaczytana Kerida, a jak Maja coś poleca, to wiem, że jest to naprawdę warte, na pewno warte uwagi. Także już się nie mogę doczekać i myślę, że na początku przyszłego roku będę się za nią zabierać. Dalej mam książkę Whistleblower. O niej za dużo nie słyszałam, ale jestem bardzo ciekawa również i bardzo podoba mi się ta okładka. Następna jest książka, którą czytałam, ale chyba jeszcze o niej nigdzie nie mówiłam, z tego co mi się wydaje. Jest to Jedna noc z księciem. Jest to coś w stylu Bridgertonów, mam wrażenie, chociaż ja Bridgertonów ani nie czytałam, ani nie oglądałam, ale mamy tutaj też... Aha, no jest zresztą napisany idealny romans dla fanów Bridgertonów, także, także tak podobała mi się, ale nie było to jakiś wow. Dalej książka Piękny i Martwy od Anny Langner. O niej pisałam na Instagramie, także jeżeli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, to zapraszam. Książka mi się podobała, fajna, taka klimatyczna, jesienna, horrorowa, <laughs> także tak. Następnie romans, w którym się zakochałam. Archer's Voice, Mii Sheridan. Ja jak tylko zobaczyłam tę książkę, to wiedziałam, że chcę ją przeczytać i udało mi się i tak jak myślałam, przepadłam, uwielbiam, uwielbiam Archera. Czasami cały czas o niej myślę. Mamy tutaj e, właśnie głównego bohatera Archera, który jest niemową, słyszy, ale nie potrafi mówić przez pewien wypadek, który miał w dzieciństwie. No i wiecie, jest to coś takiego niespotykanego. Książka warta uwagi. Następnie w takim namiocie z książkami byłam w, w Ciechocinku. <laughs> W Ciechocinku sobie kupiłam książkę Alka Rogozińskiego Po trupach do celu. Ja od tego autora słuchałam już kiedyś dwóch albo trzech książek. Jeszcze żadnej nie czytałam w papierze, a mam dwie właśnie z tej takiej serii. Mm, także zobaczymy. Może uda mi się ją przeczytać i czy to jest... Nie, to nie jest żadna zimowa, ale jest też kilka takich typowo zimowych, więc może jakąś taką bym sobie przeczytała, bo teraz mamy zimę. Dalej mam książkę, którą sobie kupiłam w takiej mini księgarni w Bielawie. W Bielawie mieszka teraz mój chłopak i ja stwierdziłam, że gdzie będę jeździć, to będę, wiecie, sobie zbierać książki i zakładkę. I zakładkę właśnie też wtedy kupiłam. A książka, na którą padło, to Szafa Olgi Tokarczuk. Zbiór opowiadań. Czy jedno opowiadanie tutaj tylko jest? Nie, jedno opowiadanie. Tak czy nie? Sama... Nie, zbiór opowiadań. Trzy opowiadania tutaj mamy. Ja od y, pani Olgi Tokarczuk jeszcze nic nigdy nie czytałam, także pomyślałam sobie, że może taka krótka forma mm, będzie dobra na początek z nią. Także zobaczymy, jestem bardzo ciekawa. Dalej na promocji w Empiku kupiłam sobie moje kolejne wydanie Ani z Zielonego Wzgórza. Nawet widzę, że mam tutaj paragon. Kosztowała mnie ona szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to to piękne wydanie z Wilgi. Yy, chyba nie będę zbierała całego, jakby całej serii w tym wydaniu, yy, ale po prostu no było na promocji, a też jest bardzo ładne, także stwierdziłam, że nigdy za wiele, tak kolekcjonersko to potraktowałam. I dalej mam trzy książki, które przeczytałam. Tak ładnie wyglądają, bo mam tutaj znaczniki, w tej trochę też, ale mniej. Mam tutaj Dreadful od Ochanki, czyli Dreadful Otchłań Ciszy i Spokoju. Jest to drugi tom i o nim gdzieś już opowiadałam. On mi się podobał dużo bardziej niż pierwszy. Jest to książka z Wattpada, ale nie jest to taki typowy romans. W tym tomie nie mamy skupienia na właśnie romansie, tylko jest dużo więcej akcji i bardzo mi się to podobało. I jestem ciekawa, kiedy będzie wydana, wydany kolejny tom, bo to zakończenie tutaj. Mm. Dalej książka, w której się zakochałam. Standardowo Taylor Jenkins Reid, Taylor Jenkins Reid i Carrie Soto powraca. Nic więcej chyba nie muszę tutaj <laughs> mówić. E, uwielbiam pióro tej autorki i przeczytam wszystko, wszystko, co spod niego wyjdzie. I mam jeszcze do nadrobienia jedną jej książkę, może niedługo uda mi się ją nadrobić, chociaż ja tak ze wszystkim mówię, że wszystko będę czytała i tak dalej, a sami wiecie, jak to wygląda. I dalej książka, o której też dużo słyszałam na TikToku głównie i byłam po prostu ciekawa.
Icebreaker, no ją przeczytałam oczywiście i podobała mi się, chociaż niektóre sceny erotyczne były trochę cringe'owe i takie, ja miałam takie mm, mm. No ale przymknęłam na to oko, książka była no przyjemna, mimo grubości, szybko ją przeczytałam, wciągnęłam się, yy, także, także tak. I to by były wszystkie książki, które przybyły do mnie w, we wrześniu. Dalej mamy październik. Yy, czy ten kadr jest prosto w ogóle? Dalej mamy październik. Październik, czyli miesiąc krakowskich targów książki. Yy, I book, book haul z krakowskich targów książki mogliście widzieć yy, we vlogu właśnie z targów. Ja tutaj tak tylko na szybko mignę. Targów przywiozłam dwanaście książek. Czy uda mi się je wszystkie podnieść? O, taki stos. E, Pokażę Wam tylko te piękniejsze wydania, nad którymi się cały czas zachwycam. Jeżeli jesteście ciekawi dokładniej, to zapraszam Was właśnie do tamtego vloga. Mam tutaj tak, Krew, którą nas dzieli, od Edyty Prusinowskiej. Te brzegi i ta wklejka i po prostu wszystko w tej książce. Jeszcze nie czytałam, ale, ale nie mogę już się doczekać. Kolejne takie wydanie kolekcjonerskie to cała seria Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Tutaj mam wrażenie, że też już każdy widział te książki. No te brzegi robią wrażenie naprawdę. Tutaj mamy czarne i w ostatnim też czerwone. No, wygląda to świetnie. Jeszcze seria przede mną, jeszcze nie czytałam. Także to by były targi. No ale oprócz targów też mi przyszło trochę książek w tym miesiącu. I jest ich całkiem sporo. Sporo też przeczytałam, także nie jest źle, nie jest źle. Od czego by tutaj zacząć? Może od tego stosiku. Najpierw mam tutaj książki, które dostałam od księgarni Wydaje nam się. Ta i jeszcze jedna. Mam tutaj cztery książki. Dziewczynę z, kabin- z kabiny dziesiątej od Ruth Ware jeszcze nie czytałam, ale ja Ruth Ware bardzo, bardzo lubię. Bardzo lubię jej książki, także pewnie przeczytam to bardzo szybko, ale jeszcze jakoś nie miałam po prostu weny na kryminały i thrillery. W ogóle dawno takiej książki nie czytałam, muszę to zmienić. I dalej mam trzy romanse. Mam Miłość, czyli pierwszy tom serii Twisted. To też bardzo mi polecała moja koleżanka ze studiów, bo już czytała i miałyśmy czytać tę serię razem, ale, ale ja się nie wyrobiłam i Gabrysia przeczytała już wszystkie cztery tomy, a przede mną cały czas pierwszy, także nie wiem, kiedy nadrobię. Dalej mam The Hating Game od Sally Thorne.
Nie wiem, o tym nic nigdy nie słyszałam, ale pewnie mamy tutaj tak y, hate to love relation. Wzajemnie się nienawidzą, tak? No, widziałam, gdzieś mi mignęło, spodobała mi się okładka, a że ja bardzo lubię czytać romanse i ostatnio praktycznie większość przeczytanych przeze mnie książek to są właśnie romanse. Także stwierdziłam, że to mi się też może spodobać. Dalej książka typowo jesienna, czyli Jesień w kolorze syropu klonowego od Anny Haber. Ja mam też u siebie Zaproś mnie na Pumpkin Latte i to też była taka typowa książka jesienna. Ja ją przeczytałam w tym roku, a tej niestety nie zdążyłam przeczytać, ale poczeka sobie na przyszły rok, na przyszłą jesień. Kiedyś na pewno ją przeczytam. Następnie kupiłam sobie też na jakiejś promocji w Empiku za dwadzieścia parę złotych, dwadzieścia trzy, niecałe jakoś tak. Kupiłam sobie Legendy i Latte. Moja historia z tą książką ogólnie wygląda tak, że ja nie miałam jej w planach, bo po tych wszystkich zachwytach stwierdziłam, że to nie jest mój klimat, że chyba mi się to nie spodoba. Po czym jak zaczęłam, to przepadłam, zakochałam się i polecam każdemu na jesień, nie na jesień, po prostu to jest taka książka tak otulająca, dosłownie uwielbiam tych bohaterów, uwielbiam w ogóle pomysł na fabułę, cudowne i wydanie też jest bardzo ładne. I od razu za ciosem dostałam propozycję współpracy przy drugim tomie, czyli przy Księgarni i Kościopył, a w sumie to przy prequelu, bo tutaj mamy historię Viv, zanim otworzyła właśnie kawiarnię i ją również skończyłam i również się zakochałam. Tutaj mam jeszcze egzemplarz recenzencki, ale wydanie też jest równie piękne, bo w tym normalnym wydaniu tutaj też mamy piękną ilustrację w środku. Także ja polecam każdemu, no po prostu uwielbiam, zakochałam się tak jak chyba wszyscy. Żebym się nie pogubiła, co pokazywałam, a co nie. Dalej mam książkę Adama Keya, Mocarne mózgi. Jest to książka skierowana dla, dla młodszych czytelników, ale jak niektórzy z Was pewnie wiedzą, ja studiuję pedagogikę wczesnoszkolną i przedszkolną i właśnie chciałabym poznawać jak najwięcej takich książek dla młodszych dzieci, żeby móc później już w pracy e, zachęcać dzieci do czytania i wiecie, może im coś przynosić, pożyczać. A to wydaje mi się być fajne. Jest to też cieniutka książka, ja jej jeszcze nie przeczytałam, ale myślę, że jak usiądę, to, to pochłonę ją naraz. No, książka, tak jak po tytule się można spodziewać, na temat naszego mózgu.
Dalej książka, o której słyszał też już pewnie każdy, bo była wszędzie i na Instagramie, i na TikToku. Ja po prostu jeszcze przed tym, zanim y, pojawiło się polskie tłumaczenie, miałam tę książkę wszędzie. Mowa tutaj oczywiście o Króliczku od Mony Awad, Awad, nie wiem, <laughs> przepraszam. I to jest kryminał, coś takiego chyba. Ja za bardzo się nie zagłębiałam w fabułę i też jak gdzieś ktoś o niej mówił, to raczej tego nie słuchałam, tylko omijałam. Słyszałam, że jest dziwna, <laughs> także zobaczymy. Zobaczymy. Też jestem ciekawa, no ale też jeszcze nie przeczytałam. Następnie kilka książek romantycznych, które już przeczytałam i o których już Wam opowiadałam, czy na kanale właśnie, czy też na Instagramie. Dwie pierwsze też takie jesienne, z czarownicami, z jakimiś tam, wiecie, postaciami takimi y, nadnaturalnymi, z duchami. Pierwsza Ex-Hex, y, Erin Sterling, tutaj właśnie mamy czarownicę y, i o tej książce jest mój ostatni post na Instagramie, tak, także bardzo Was tam serdecznie zapraszam. Podobała mi się, nic wybitnego, ale wiecie, ale tak do przeczytania, żeby się troszeczkę zrelaksować, bardzo fajna, bardzo w porządku. I następna moja miłość, poważna i nieromantyczna, od Ashley Poston. Uwielbiam tę książkę, uwielbiam ten humor, uwielbiam tych bohaterów i, i też polecam, bo ja się zakochałam i przepadłam naprawdę. Dalej pierwsza książka świąteczna, którą przeczytałam w tym roku. I już sobie chyba zdaję sprawę, że nie wzięłam tu jednej książki, która do mnie przyszła, <laughs> ale to za chwilę. Dobra. Yy, książka romantyczna również od Anny Langner, czyli kolejna już od tej autorki w tym book haulu. W tym roku Święta pachną tobą. Yy, I był to bardzo dobry początek właśnie z książkami świątecznymi w tym roku dla mnie. Bardzo mi się spodobała klimat, naprawdę tutaj czuć ten zimowy, świąteczny klimat. Mamy tutaj stary dworek, yy, znaną aktorkę, mamy tutaj pisarkę, która opisuje historię właśnie tej aktorki. Yy, mamy tutaj też taką trochę hate-love relation, bo na początku ci bohaterowie nasi, między którymi potem jest romans, nie przepadają za sobą, gdzieś tam się omijają, ale jednak wiecie, gdzieś tam się to potem nawiązuje między nimi jakieś, gdzieś się potem nawiązuje między nimi jakaś ta relacja. Książka mi się bardzo podobała i też będę ją na pewno na święta polecać. I właśnie jak o niej mówiłam, to sobie przypomniałam o drugiej świątecznej książce, którą już przeczytałam i mowa tutaj o grudniowym domie.
Domie, Grudniowym Domu, Domie. O książce pod tytułem Grudniowy Dom od Magny Knedler. Jest to książka z literatury pięknej. Mamy tutaj historię Kami, która po swojej babci odziedzicza stary dom i okazuje się, że ta babcia ma dla niej jeszcze jakąś zagadkę, którą właśnie Kami musi, znaczy no nie musi, ale chce rozwiązać. I właśnie mamy tutaj też stary dom, też tutaj czuć właśnie zimowy klimat, taką tajemnicę. Też mi się bardzo ta książka podobała, o niej dopiero będę pisała na Instagramie, <laughs> także tam zapraszam. Kolejna książka też z literatury pięknej, Smutki wszelkiej maści od Mariany Leki. Jest to ta sama autorka, co napisała Sen o Okapi. Ja tę książkę czytałam i tamta mi się podobała bardziej, bo tutaj mamy zbiór opowiadań. O niej też już więcej pisałam na Instagramie i ja za bardzo czasami nie rozumiałam, kto tutaj nam mówi, kto jest narratorem i troszeczkę się gubiłam, ale całokształt i przekaz bardzo mi się podobały. I dalej kolejny romans, który przeczytałam i w którym się zakochałam. Love Letter to Whiskey. Grubas, ale też przeczytałam to w trzy dni, bo jak zaczęłam, to nie <laughs> mogłam przestać, także też zwróćcie na nią uwagę. Dalej książka, którą aktualnie czytam i mówię o niej w kolejnym filmie na tym kanale, tak mi się wydaje, także tutaj nie będę za dużo mówić. Cmentarz Osobliwości od Pauliny Hendel i jestem już za połową, ale to usłyszycie więcej właśnie w następnym filmie. Dalej książka, którą też już przeczytałam, czyli Wszystko między nami od Niki Barthelmess, od wydawnictwa Young. I tutaj mamy historię młodzieżową o dziewczynie, która odnajduje siebie. Wiem, że to może być taka schematyczna młodzieżówka, ale nie jest. Podobało mi się to, że nasza główna bohaterka sama chce dowiedzieć się, kim tak naprawdę jest, sama gdzieś tam odnajduje swoją rodzinę i tak dalej, i swoje korzenie, także to mi się tutaj bardzo podobało. I dalej książki, których jeszcze nie czytałam. Mam tutaj drugi dom, dom, <laughs> drugi tom yy, pieśni o popiołach i wrzasku, czyli pieśni o płomieniach i mroku. Czy ja dobrze powiedziałam? O popiołach i wrzasku, tak, dobrze powiedziałam. Jeszcze nie przeczytałam, ale na pewno kiedyś to <laughs> zrobię. I dalej komiks, którego w sumie jeszcze nie wiem dlaczego nie przeczytałam, bo jego bym przeczytała na raz. Mam tutaj drugi, drugą część y, komiksu After.
Ale teraz otworzyłam sobie i zapachniało pięknie. Dalej książka, o której też będę jeszcze dopiero mówić, zanim wyblakną wspomnienia, od Toshikazu Kawaguchi, Kawaguchiego. Ja czytałam dwa poprzednie tomy, czyli Zanim wystygnie kawa i Zanim wystygnie kawa opowieści z kawiarni. I uwielbiam, także już się nie mogę doczekać tego. Tutaj mamy nową kawiarnię. Także zobaczymy, zobaczymy, jestem bardzo ciekawa. I to by były książki z października i teraz przechodzimy już do listopada. W listopadzie tych książek jest dosyć mało, jak na mnie, także się z tego powodu cieszę, bo tylko o tyle. Z grudnia Wam jeszcze nie będę pokazywać książek, bo nagram osobny book haul, bo jednak wiecie, święta i te sprawy, także po nowym roku będzie na pewno ten book haul. A teraz już na szybko yy, kolejne wydanie kolekcjonerskie w tym filmie. Tak się cieszę, że mam tę książkę, nawet sobie nie zdajecie sprawy. Ja mam taki sentyment do Zmierzchu i już się nie mogę doczekać, aż będę robiła reread, tylko nie wiem, czy będę robiła w tym pięknym wydaniu, bo nie chcę go zniszczyć, bo wiecie, ta okładka jest taka papierowa i boję się, że jak gdzieś tam będę ją ze sobą nosić, to się zniszczy. Także chyba y, będę czytała to moje pierwsze wydanie, no ale brzegi, malowane brzegi i ta wklejka tutaj w środku. Znaczy to nie jest cudowne. Piękne, ja uwielbiam Zmierzch i zobaczymy, y, jakie będę miała odczucia no już po paru ładnych latach, bo ja Zmierzch czytałam w podstawówce, chyba w piątej klasie podstawówki, więc nie wiem, ile miałam wtedy lat, z dwanaście? Na pewno nie powinnam czytać tej książki wtedy, ale od tego zaczęła się też moja przygoda z czytaniem, więc, więc wiecie. Dobra, <laughs> dalej książki, które zamówiłam sobie w ramach prezentu na Empiku. Zamówiłam sobie cztery książki, dwie świąteczne, dwie nieświąteczne. Zacznę może od tych nieświątecznych. Ale się przekrzywiłam coś. Już nie mogę tutaj wysiedzieć na tej podłodze, bo nagrywam z podłogi oczywiście. Yy, zacznę od tych nieświątecznych, już wracając. Mam tutaj Klon. Bo widziałam to wszędzie i jestem tego po prostu ciekawa. Jeszcze zobaczymy, czy będę czytała w papierze i będę sobie adnotowała, czy może przesłucham w audiobooku, bo na Legimi są na pewno dostępne wszystkie tomy. No zobaczymy. Też bardzo chciałabym to już przeczytać. Może teraz y, przez święta będę miała <laughs> trochę więcej czasu i może sobie zrobię jakiś maraton w sumie czytelniczy. I kolejna nieświąteczna, y, ale z czarownicami. Weź nie czaruj. Y, zobaczymy. Ja ogólnie lubię właśnie motyw czarownic, czarowania i wszystkiego, co z tym związane, także to jak zobaczyłam, to też stwierdziłam, że muszę to przeczytać i jestem bardzo ciekawa.
I dalej dwie świąteczne książki. Jedna też dosyć głośna premiera, Kierunek Miłość. Też już mi się wydaje, że ta książka jest Wam wszystkim dobrze znana. Też jestem bardzo ciekawa. Ja właśnie będę teraz sobie powoli zaczynać czytać świąteczne książki, także ta na pewno będzie przeze mnie przeczytana w tym miesiącu. I następna to Telefon od Mikołaja Magdaleny Witkiewicz. Ja w ogóle byłam święcie przekonana, że to jest drugi tom Uwierz w Mikołaja i w sumie okładki są bardzo podobne, ale nie wiem, czy to jest drugi tom, bo po pierwsze wydania się różnią i to mnie tak boli, bo one jedno jest troszeczkę wyższe, no i jest to też inne wydawnictwo. Trochę mnie to kłuje w oczy, no ale nieważne. I nie wiem, czy tutaj się powtarzają bohaterowie, czy się nie powtarzają. Jeżeli wiecie coś na ten temat, to dajcie mi znać. I następna książka, która w sumie nie wiem, czy jest świąteczna, czy nie jest świąteczna. Zobaczymy, bo wczoraj ją zaczęłam i jestem na siedemdziesiątej stronie. Jest to książka Ostatni Dzwonek, czyli najnowsza książka autorki Współlokatorów, czyli Beth O'Leary. I tutaj właśnie mam buddy reading z moją koleżanką ze studiów, z Gabrysią, właśnie już wcześniej <laughs> przeze mnie wspominaną. Także tak, o tej też będę Wam opowiadać w kolejnym filmie, we vlogu. I zostały już dwie ostatnie książki. Pierwsza, którą dostałam od Karoliny, zaczytana Karo, bardzo Ci dziękuję, Karolina. Jest to Pomoc domowa Fridy McFadden. O niej też było ostatnio bardzo głośno i wszyscy się zachwycali, także też jestem bardzo ciekawa. Tak jak już wspominałam, dawno nie czytałam jakiegoś thrilleru albo kryminału, także może na tą padnie, <laughs> zobaczymy. I ostatnia książka, którą dorwałam w lumpie za dziesięć złotych. Kupiłam ją dlatego, że już dawno, dawno temu dostałam pierwszy tom. Mówię tutaj o Gdzie noc skrzy się lodem, a ja u siebie na półce mam Gdzie niebo mieni się czerwienią i to jest chyba kontynuacja. Nie wiem, nie jestem pewna. No ale mam pierwszy tom i zobaczyłam, że to jest... Tak, pier... nie, to jest jakaś pierwsza część sagi, czyli pewnie yy, jest to jakoś delikatnie ze sobą tam gdzieś powiązane, no ale mam już teraz u siebie obydwie książki. Tej jeszcze nie czytałam oczywiście, a już leży na mojej półce bardzo, bardzo długo, ale jak zobaczyłam, że jest zadyszkę, to stwierdziłam, że wezmę. I tak, to by było na tyle w tym filmie. W ogóle nie wiem, ile ja mam tutaj tych książek. Dużo, ale to nic, większość, czy może nie większość, ale sporo z nich już przeczytałam. Resztę też kiedyś na pewno przeczytam, chociaż ja jestem zdania, że zbieranie i czytanie książek to są dwie różne pasje, dlatego się trzymajmy. Ja mam nadzieję, że Was w tym filmie nie zanudziłam, że miło spędziliście przy nim czas. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!